Dzień dobry, witam serdecznie. Nigdy nie robiłem na moim kanale filmików, w których cokolwiek byłoby mówione na żywo. Postanowiłem troszkę to zmienić i zaprezentować Państwu kilka ciekawych dokumentów, które znajdują się w moim posiadaniu. Mianowicie są to listy przewozowe. No jest to związane bezpośrednio z kolejami przemysłowymi Górnego Śląska, czym się bardzo żywo interesuję. Proszę sobie zobaczyć, właśnie tak wyglądają listy przewozowe, wyglądały w niemieckich, w Deutsche Reichsbahn, niemieckich kolejach. I jest to kilka naprawdę takich ciekawostek związanych z zakładami tutaj w okolicach Zabrza, mianowicie Koksanstalt Delbrück-Schächte. Jest to ni mniej, ni więcej, tylko koksownia Makoszowy, która była czynna, zdaje się, do dwa tysiące drugiego roku. Hindenburg, Oberschlesien, wiadomo, Górny Śląsk i tak dalej. Przeznaczenia Gleiwitz Hauptbahnhof, Königin Luise, Delbrück-Schächte. No to co wspominałem, tak, Anschlussgleis, tor przyłączeniowy. Proszę spojrzeć w ogóle dalej, jakie tu ciekawostki. Jest dokładnie opisane tak, Kesselwagen, mianowicie jest to cysterna, leer zu Füllung, czyli pusta do napełnienia. Steinkohlenteer, czyli smoła z węgla kamiennego. Jest to rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty tego dokumentu. Co tu jeszcze ciekawego by można było zobaczyć? Heimat, stacja macierzysta, Hindenburg-Westfeld, Zabrze Pole Zachód. Parę osób się kiedyś ze mną kłóciło, że nigdy nie było czegoś takiego jak Zabrze Zachód. Doskonale to widać w tym momencie. Um, Borsig, Kokswerke, jak wspomniałem, zakłady Borsiga, czyli dzisiejsze Zabrze Biskupice w ogóle. Kiedyś Zabrze Biskupice nazywało się Hindenburg Borsigwerk. Um, I była to praktycznie w całości dzielnica, znaczy dzielnica, no nowoczesne budownictwo jak na ówczesne lata, budowane dla pracowników zakładów, znaczy koncernu Borsig. Ter desti-, des, des, proszę spojrzeć jeszcze na to, Borsig Kokswerke, zakłady Borsiga, spółka akcyjna, Ter Destillation Skalej, czyli Wydział Destylacji e, Smoły Skalej, a e, Koksanstalt Skalej, czyli koksownia Skalej, znajdowała się na dzisiejszej ulicy Pawliczka, tam gdzie dzisiaj są jeszcze resztki kombinatu koksochemicznego. Także fajna ciekawostka. <clears throat> Co dalej tutaj mamy? Borsig Kokswerke. O, proszę bardzo. Yy, tutaj mamy już nie z koksowni yy, Makoszowy, tylko z koksowni Skalej na Pawliczka, Koksanstalt Skalej. Hindenburg Oberschlesien. O, yy, Zabrze Zachód, Anschlussgleis, czyli tor przyłączeniowy Ter Destillation Wydziału Destylacji Smoły. Co tu mamy? Nie wiem, czy to trzydziesty dziewiąty czy trzydziesty czwarty. Proszę spojrzeć, nie wiem, może to w tą stronę będzie widać bardziej.
Tak wyglądał ówczesny dokument. I co no mamy? Po opróżnieniu zwrot, Kesselwagen, czyli cysterna. Mm. Czyli tak samo są to listy przewozowe cystern wożących produkty z wydziałów produkcji węglopochodnych w koksowniach. Co tu mamy? O, tu taki jakaś kalka. Mhm, ale ja bym się skupił bardziej na listach przewozowych, jednak są... To bardzo ciekawe. Proszę spojrzeć, proszę Państwa, Kozelhafen, Koźle Port. Kędzierzyn-Koźle, tam gdzie do jeszcze końca lat dziewięćdziesiątych funkcjonował i dobrze się miał port. Także Kozelhafen. Co tu mamy za firma? Oppelner Verlade und Lagerhausgesellschaft. Proszę bardzo. Opolskie, a Lagerhaus to magazynowe. Spółka magazynowa. Co to jest pech? Nie wiem. Troszkę może teraz na głupka wyjdę. Steinkohlenterpech, czyli to jest smoła z węgla kamiennego, ale pech? Nie wiem. Także proszę bardzo, jeszcze raz zwrócić uwagę. Borsig Kokswerke, Hindenburg Oberschlesien oczywiście. Yy... Jest tu Rechnung przy okazji, czyli rachunek związany z transportem. O tak, może kurczę, troszkę mi tu nie wychodzi z tą kamerą. No. Jedziemy dalej. Jaki tu mamy następny Frachtbrief? Cztery Gliwice, proszę spojrzeć w ogóle. Vereinigte Dachpappenfabrik, czyli Zjednoczone Fabryki yy, Werke. Czyli są to najwyraźniej gotowe druki po prostu zakładów Borsiga, Wydziału Ekspedycji Kolejowej. Mm. Tak, co tu jeszcze? Piękny kawał historii kolejnictwa i przemysłu na Górnym Śląsku. Oberschlesische Steinkohlenkoks, Hindenburger Hüttenkoks. Proszę zobaczyć, jakie piękne rzeczy. Proszę spojrzeć w ogóle. Oberschlesisches Steinkohlensyndikat, Gesellschaft mit beschränkten Haftung Kokerei Skalej, czyli koksownia Skalej. No i tu cała nazwa firmy, czyli Syndykat Górnośląski e, Węgla Kamiennego. Steinkohlensyndikat. Ja proszę spojrzeć tutaj, jak emblemat wyglądał dokładnie.
A co my tu mamy? A tu bym musiał troszkę się pobawić jeszcze w tłumaczenie tego gotyku, bo niestety nie każdy jestem w stanie. Franz Rudek, Oberschlesische Korbwaren, Korbmöbel, Alt-Schalkowitz, Oberschlesien. Troszkę aż smutek mnie ogarnia patrząc na to, bo trzech czwartych z tych zakładów przemysłowych po prostu nie ma na dzień dzisiejszy. No ale cóż, nowoczesność do moich zagrożeń. Tak. Gotowe do... O, cholera. Proszę Państwa, tutaj gotowe do wypełnienia. Proszę, Inhalt, czyli zawartość, Franz Rudek tak samo. One widzę, no tu nie wszędzie się zachowały w doskonałej formie, ale myślę, że wartość historyczną w dalszym ciągu posiadają. Co my tu mamy? O, proszę. Kalk. <laughs> O, tu ciekawostka. Bobrek, proszę bardzo. Vereinigte Oberschlesische Hüttenwerke Aktiengesellschaft, Koksanstalt Julienhütte, czyli huta, koksownia Huty Julia. Proszę, nie wiem, czy to widać wszystko ładnie. Borsig Kokswerke, tu tak samo z Wydziału Destylacji Smoły z, ze Skaleja. Kesselwagen Leer zu Firm, czyli to wszystko jest związane z koksownictwem tutaj. Privat Kesselwagen, czyli to dotyczy prywatnych wagonów. Zakładów Borsiga. To reszta tego, to reszta. Co my tu mamy? Aha, tutaj jest tak samo Dachpappen e, Fabrik. Mamy tak samo Borsig Kokswerke. Proszę zobaczyć, są nawet pieczątki. O. Tak jest, to jest e, Tak to, proszę Państwa, wygląda. Jest to pierwsza porcja tych dokumentów, którą zdecydowałem się Państwu zaprezentować. Jeśli... Cóż, może powiem tak jak większość, większość youtuberów. Jeśli się spodobało, proszę o informację w komentarzach, łapki w górę. A chętnie Państwu coś jeszcze postaram się zaprezentować z ciekawostek przemysłu i kolejnictwa Górnego Śląska, tutaj szczególnie rejonu Zabrza.
Pozwolę sobie jeszcze wspomnieć, że z Borsig Kokswerke, czyli z dzisiejszej koksowni Jadwiga, można u mnie na kanale znaleźć filmik z bocznicy tejże koksowni, kilka ujęć. No niestety z koksowni Delbrück-Schächte, czyli Makoszowy, mam niestety parę zdjęć sprzed wyburzenia zakładu, także no tam nie.